Human benchmark. Ej, czat, czy totalnie rozjeb... Jak zrobię test I Q, to będę wyjdzie mi więcej niż Japczan, czy nie? Jak myślicie? Generalnie muszę jedynie ośmiornicę przebić, to już wtedy, to już będę przynajmniej na levelu Japczana. Gdyby mi się chciało, to bym rozwiązał, ale wiecie co, wyjebane. No, <laughs> musisz mieć tylko osiemdziesiąt dziewięć, a nie siedemdziesiąt pięć, bo chyba siedemdziesiąt pięć wyszło, coś takiego. Ciągle mam tę piosenkę w głowie. J jak Japczan. <laughs> siedemdziesiąt osiem, właśnie, siedemdziesiąt osiem I Q. Nie osiemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem. Go test reakcji. Jak się nazywa? Reaction Time Test. Wait for green. Ujojoj, byczki, będzie ciężko, kurde. Z takim stanem. No widzicie mniej więcej, co tu się dzieje, nie? Close. Uuu, ja pierdolę. To jak taki potężny ping. Ej, no. I to jest, i to C S-owiec, kurwa. Prawie trzysta pingu, no przecież to jest... No kurwa! Ale jestem wolny. Już widzicie, jak zmęczony jestem. dwieście sześćdziesiąt cztery, ja pierdolę. dwieście dwadzieścia osiem, ja pierdolę. Ale jestem wolny. dwieście pięćdziesiąt... Mój honor cierpi w tym momencie. Nawet na zmęczeniu powinienem mieć zaj... Nie przebiję dwustu. Ja pierdolę. No kurwa. dwieście trzydzieści, ja pierdolę. Nie, no ja chcę dwieście przebić. dwieście dwadzieścia cztery. No ku... Przecież tego się... Ja szybciej nie jestem w stanie tego kliknąć, kurwa. Nie wiem, czy to przez mój stan, czy jestem bobem. Nie przebiję dwustu.
Czemu tak mało wypuszczam rzeczy? Czemu tak mało numerów?
trzysta! Czemu, kurwa? Myszko! Jeszcze raz. Chcę robić średnią lepszą. Kurwa, ta reklama mnie rozproszyła. dwieście czterdzieści. Kurwa, no. Ja z dwieście milisekund tutaj to jest, kurwa, input lag na myszce, jak nic, widzicie? A co jakbym próbował to przewidzieć? Próbuję przewidzieć, kiedy będzie zielony. O, czat, poniżej dwustu. Bo to nie o to chodzi, kurde, w tym klikaniu czegoś takiego. W sensie, jak to przewi- próbujesz przewidzieć, to jesteś w stanie praktycznie zero wykręcić. Ej, to była reakcja akurat. Pog. Lepiej niż to nie będzie. Chwila, muszę zobaczyć moje oczy. Wygląda jak Morze Czerwone obok mojej gały. Czy jestem z, ma, z ma, ten, mądrzejszy od małpy? Czat, robimy test, teścik. Jestem mądrzejszy od małpy, czy nie? A.
O kurwa, zjebałem, jestem gorszy od małpy. Eee. Co jest kurwa, ej? Ej, nie klikaj, dobra, bo ja nie trafiam w to. Eee... Kurwa, nie kliknąłem. Sorry, ja muszę to re re reloadnąć. Dobra. No co jest? Ej, cofnęło mnie. Zjebałem. Kurwa, było po lewej. O kurwa. Zjebałem. Skor osiem. To, ej, czekaj, to małpa jak jest? osiem, ej. Jestem mądrzejszy od małpy? Nie wiem. Ale właśnie, ale właśnie to jest oszukane, bo uwaga, małpy są lepsze w y, krótkotrwałej tej pamięci niż ludzie. Nie wiem, czy wiecie. To nie tak, że jestem głupi, to małpy są mądre. Tak, tłumaczę. Znaczy pewnie jestem głupszy od małpy, ale to jest akurat fakt. Remember the longest number you can. Dobra, dalej. pięćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt jeden. Next. osiem pięć zero jeden. O, d, d, d. Dalej. trzy, trzy, siedem, zero. Dalej. osiem, dziewięć, cztery, cztery, dwa, sześć. osiem, dziewięć, cztery, cztery, dwa, sześć. Eee, łatwo. siedem, siedem, osiem, sześć, zero, sześć, pięć. siedem, siedem, osiem, sześć, zero, sześć, pięć. siedem, siedem, osiem, sześć, zero, pięć. O kurwa, ty zapomniałem końcówki. Jaka była końcówka? Yy, siedem? Uuu, sześć, pięć. O kurwa. Patrz, dupa za tobą. Ta. To oznacza, że źle ze mną, czat. Human benchmark zrobiłem. Zagraj w higher lower. No dobra, no mogę. To jest ten. Co byś wolał tam, nie? A, nie, nie, dobra. Ej, to jest zajebiste, dobra, true. Ale to kurwa cały YouTube przeruchał miliony lat temu, ale dobra. O co tu chodzi, czat? Pozwólcie, że wam wytłumaczę. Eee, musicie strzelić, co będzie miało więcej wyszukań w Google. Które z tych dwóch fraz? E, I tutaj macie, że Jet Li to jest trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy yy, na miesiąc. No kurde, futbol amerykański jest duży. Zakładam, że to będzie mniej. Dobra, nieważne.
Pojebało was tą reklamą chyba. Play again, dawaj. Cycling, dwieście jeden tysięcy tylko. A bo to, bo to jest średnia zwykła. New York Rangers na pewno musi być wyżej. Ale ej yo, nie o wiele, ale okej. Ryanair na sto procent wyżej. dwadzieścia pięć milionów prawie. Bob nie znam, więc na stówę musi być niżej. Overwatch na sto procent w, na, w milionach, proste. To jest jakaś przypadłość, ale kurwa, powiem, że niżej. Pog. Całe trzy punkty mam. Jimi Hendrix musi być wyżej. Reklama? Jeszcze raz, dawaj. Marvin Gaye. Ja, Gay. Jestem zmęczony. Zbyt zmęczony, czat. Powiem, że więcej. Grałem. Więcej. Nie, no kurwa, mniej. E, czy jestem w ciąży jest na stówę większe. Yasser Ar- Arafat. Medytacja więcej. To nie jest chyba aż tak popularne. A, łatwo. N H S na stówę więcej. Szczególnie ostatnio. Ciao, ciao. Więcej. To są psy. To są zwierzęta. Ludzie szukają zwierzaków. Daffy Duck. Mniej. Stare, stare. Wątpię, żeby to było popularne. Oj, to musi być mało. Co? Co to kurwa było w ogóle? Cricket, snowboard. Snowboard musi być... Cricket szuka siedem i pół miliona osób, a snowboard tylko kurwa nawet nie cały milion? Ja pierdzielę. Nepal Earthquake, twelve Angry Men. Kurwa, dobra, mogę się domyślić, okej, my bad. Bo on pewnie się nie włącza tutaj. Nie średnio co miesiąc, tylko średnio w tym miesiącu. No, jeden chuj. A, to znowu zaczynam od tego. A to ten, wiem już, że to jest niżej. Łatwo. Więcej, bo to jest zbyt małe searchy, żeby to było jeszcze mniej. Mniej. Ha! Łatwo. Urban Dictionary na stówę więcej, liczony w milionach, proste. To na sto procent mniejsze. Nawet nie milion. Wizard of Oz musi być więcej, pomimo tego, że stare. Joe Montana mniej. Easy. Hay Fever raczej większe. <gasps> Pog. Salmonella. O! Poggers chat. Na tym się znam. Nie no, większe, większe na stówę. Coś o tym wiem. Slim Fast. Mniej. Adele, nie no kurwa. Mniej. Niecałe pięćdziesiąt kafli. Dobra, to musi być większe następne. Schizofrenia na sto procent. Milion. Rolling Stones. O kurwa, ty. Nie no, mniejsze. Dobrze. Hip-hop. Nie no, większe. Dobra, dobra. Lecimy. piętnaście. Stroke. Większe. <gasps> Fuck. Hip-hop jednak mnie pokonał. Nie mam pojęcia kto to. trzy tysiące sześćset, nieźle. Eee, większe. Kurwa, pięć milionów. Beckham więcej. O ja.
O, gitarę. The Establishment mniej. Liberty wyżej. Musisz zgadnąć, co ludzie częściej, więcej wyszukują. Więcej. Car wash. Więcej. Bo ludzie szukają, ludzie szukają pewnie gdzie ten, najbliższej, najbliższego car washu. Eee, mniej. Sin City. Mniej. Dobra. Blisko. Mniej. Co? Kurwa, ty. Mniej. Easy. Więcej restauracje. Kurwa, ludzie szukają restauracja średnio czterdzieści pięć milionów razy. No mniej, oczywiście, że mniej. Taekwondo na stówę więcej. Aurora więcej. Kosmiczne świry. To podobnie, dobra. Identycznie w sumie. Psy. Psy muszą być więcej, to zwierzęta, tak mówiłem. Stolen Generation na stówę mniej. Manchester United na sto procent w milionach. To było dość proste. Leonardo da Vinci mniej. Mimo tego, że też sporo, na sto procent mniej. Więcej. Kurwa. Jak można robić, to nieważne co wybrać, no wiem. No Man's Sky więcej. A nie, zaraz, bo to teraz, kurwa, no tak. Dobra, my bad. Jeszcze raz, dobra, dobra, go, go, go. Pobiję te, muszę pobić piętnastkę. W sensie, że punktów. Mniej niż Bill Gates, come on. Ludzie Bill Gatesa głównie pewnie wyszukują, żeby zobaczyć jego net worth. Czy jest najbogatszy znowu. Into the Wild. Więcej. Więcej. <gasps> Nie, no kurwa, ciągle zapominam, że to są aktualne searche. Mniej. Dalej. Bosch. Więc... Chociaż nie, no nie. A jednak. To, to było ciężkie akurat. Astma. Astma więcej. Mniej na stówę. Bruce Springsteen. Nie no, więcej. Łatwo. Wiedziałem. Instagram, no więcej, więcej. sto pięćdziesiąt jeden milionów. Ja pierdolę. Snowboard. Nie no, snowboard, kto kurwa snowboard wyszukuje? O, trumpet. Więcej, bo ludzie szukają, żeby kupić. Serio, kurwa, mniej? Kto wpisuje snowboard w Google'a? The color purple na stówę mniej. <laughs> To nieźle, to niezłe wyszukiwania. Sex positions na sto procent to będzie spore. Wiedziałem. Megan Fox. Więcej. Identyczne. Prince na stówę mniej. Uuu, to było i tak bliskie. Mniej. Łatwo. PewDiePie, nie no. Come on. Apocalypse Now. Mniej. Taka flip. <laughs> Eee, mniej. tysiąc sześćset. To to w ogóle, kurde. Nie wiem jak to trafiło. Ohio State na stówę więcej. Chociaż kurwa niecałe dziesięć kafli. Nie wiem, powiem, że wyżej. Bo jakoś się tu znalazł, nie? Z imienia i nazwiska. E, samobójstwo na pewno większe, bo ludzie sprawdzają pewnie statystyki. Na stówę mniejsze, bo kurwa nie mam pojęcia co to. Hurricane Matthew. Hurakan Mateusz. <laughs> Kurwa. Eee, hurakan... A nie, bo to nowe. Nie słyszałem o żadnym huraganie Mateuszu ostatnio. Ryanair wiadomo, że większe. Hotmail. Mniej. Hotmail? Serio? trzysta milionów? trzysta? Zgadlibyście, że to trzysta milionów niby. Wilk z Wall Street wyżej. Tylko, a, wie, a wiecie, tutaj wiecie, sześćset tysięcy wyszukiwań Wilk z Wall Street, a dopiszcie C D A i będzie w milionach liczone, jak nic. Bóg, to Bóg wpisuje, będzie mniej.
Kurwa. Lego, mnie, ja serio? Nie, no ja nie znam się na internecie. H R? Takie samo. Okay. Hongkong, no wiadomo. Ludzie by sprawdzali, co to. Ale no, nie ma szans, żeby Hongkong przebiło. Ice hockey, myślę, że więcej. Cool. No ale dobra, fair. Kto, no tak. Ludzie by szukali dealera. Pete Sampras, nie wiem kto to, ale jest dość popularny, ale na pewno nie bardziej popularny niż kurde Katalonia. J F K więcej. Pies na stówę w milionach. Nie mam pojęcia co to. Eee, mniej. Easy. Bricklayer więcej. Easy. Wiadomo, że więcej. Easy. Mniej. Więcej. <gasps> Jebałem w chuj. Dobra, kurwa, czat, koniec tego dobrego.